Jest taki jeden czynnik, który bardzo mocno wspiera finalizację, a jak go zabraknie, to i techniki sprzedaży nie pomogą. I bardzo często, gdy nie ma tego czynnika, to się zorientujesz po takich słowach klienta, gdy pyta ciebie, a da mi pan, pani na to jakąś gwarancję? Popatrzcie, klient tak mówi, dlatego że on chciałby wierzyć, bo twoje wartości, które zaprezentowałeś w czasie pokazywania swojej oferty, no być może go pociągają, tylko że on do końca nie wierzy, że one są prawdziwe. Zabrakło po prostu przelania pewności siebie i to jest ten aspekt, o którym będę teraz mówił. Jeżeli nie przelewasz pewności siebie na klienta, znaczy twoja <laughs> pewność siebie ma się przenieść na niego, no to jest ten czynnik, którego może zabraknąć, gdzie klient będzie chciał wierzyć, ale czuje, że no nie ma tutaj gwaranta, że być może ty testujesz na nim to rozwiązanie, no czegoś mu po prostu brakuje. Co zrobić? No trzeba dawać pewność siebie. Ale skąd ją wziąć? Są dwa aspekty. Po pierwsze, budowanie pewności siebie, to się dzieje długofalowo i tego nie będę omawiał, ale są aspekty też techniczne. Pewność siebie możesz dawać poprzez to, że pokazujesz pewność siebie na zewnątrz. Dlaczego tak jest? Dlatego, że to pokazali Dunning i Kruger w swoich badaniach, że pewność siebie jest zwykle w dwóch momentach. Po pierwsze, w momencie, w którym bardzo mało wiesz, no bo im mniej wiesz, tym mniej wiesz, ile nie wiesz, nie? Więc jak idziemy do pracy, zaczynamy pracować w jakiejś branży, no to mamy ogromną pewność siebie, no bo nie wiem, wszedłeś w branżę jakąś narzędziową, no to ty się na narzędziach znasz, bo ty narzędzia kochasz, lubisz, ale jednak później się okazuje, jak dużo jest tam jeszcze niuansów, jak jeszcze jest sfera materiałów, jakiejś fizyki, chemii i tak dalej. No i wtedy spada nasza pewność siebie, to znaczy pewność siebie spada z czasem, im bardziej poznajemy materię, no i później wzrasta z czasem do kiedy nabywasz pozycji ekspert. I to pokazały badania Dunning-Kruger, czyli dwa miejsca takiej pewności siebie to jest na początku, kiedy mało wiemy, później ona spada i później już po paru latach pracy bardzo dużo wiemy, nic nas nie zaskakuje, więc mamy ogromną pewność siebie w danej materii. No i teraz co zrobić, kiedy ja, nie wiem, wchodzi jakieś nowe rozwiązanie do firmy i ja bym chciał być pewny siebie i przelewać tą pewność siebie, ale ja jeszcze się boję, bo ja nie wiem, co z tego będzie. Nie? Czyli popatrzcie, czasami jest tak, że jak wchodzi nowy produkt, no to my trochę hamujemy sprzedaż tego produktu, bo jeszcze nie wiemy, chcielibyśmy się przekonać, żeby klient sam zadecydował i kupił, wziął i nam powiedział, że to jest dobre. I jednocześnie, kiedy my go nie przekonujemy w pełni, bo nie mamy tej pewności siebie, no to nie następuje ten łańcuszek, w którym klient może wziąć i przekonać nas. Więc my jesteśmy skazani na przekazywanie pewności siebie, bo inaczej klient nie kupuje. Badania przeciągnięte w czasie Dunninga i Krugera pokazały, że pewność siebie, niezależnie czy ona wynika z pozycji ekspert, czy jest tylko pokazywana na zewnątrz, to ona działa tak samo. To znaczy klient zakłada, że jeżeli my jesteśmy pewni siebie i okazujemy tą pewność siebie, to my wiemy, bo my jesteśmy ekspertami, czyli zawsze nam przypisuje Pozycję eksperta. Więc niezależnie od tego, jak pokażesz pewność siebie, to ona ma prawo zadziałać sprzedażowo. No chyba że zostanie odebrana jako arogancja. No to tego trzeba się wystrzegać. Więc co my możemy zrobić, żeby pokazać pewność siebie? Trzy techniki. Po pierwsze, bardzo wyraźnie i twardo stawiając sprawę. Klient mówi, a da mi pan na to jakąś gwarancję? A ty mówisz, wie pan co, ja to panu polecam, dlatego że to naprawdę działa, że ja się na tym znam, a poza tym to ma pracować na moje nazwisko. Ja będę przy panu i będę pilnował, a później będę cieszył się z tych efektów, które to przyniesie. A jak pan zauważył, nikt na rynku nie daje gwarancji, tak jak nikt nie dzieli się zyskiem z dobrych rozwiązań, które ja podpowiadam. Czyli po prostu taka stanowcza reakcja, ona pokazuje dość żartów, ja ci tutaj daję konkrety. Inny sposób reakcji? Powołaj się na swój autorytet. Tak, okazuje się, że jeżeli mówisz, wie pan co, mówię to do pana jako technolog i ja wiem, że to zadziała. Wie pan co, zawsze decyzje, które podejmujemy, niosą skutki dla nas. I tak jest w tym przypadku. Natomiast ja panu to polecam jako technolog. Ja wiem, że to jest najlepsze rozwiązanie. Jeżeli jesteś technologiem oczywiście, czy inżynierem, czy kimkolwiek innym, jeżeli mówisz, mówię to jako psycholog, to trochę się izolujesz od siebie jako od osoby i pokazujesz swój autorytet. To jest naprawdę mocne narzędzie. I trzecia opcja, zajęcie kawałka specjalizacji. Bardzo podobna do stanowczej reakcji, natomiast tutaj chodzi o to, żeby zrobić siebie ekspertem od czegoś konkretnego, co akurat leży na stole. To widziałem w takiej firmie, która sprzedawała części samochodowe. Chłopak rozmawiał gdzieś tam za granicą z właścicielem hurtowni, rozmawiali o hamulcach. Ten właściciel hurtowni coś tam się wymądrzał, a chłopak zareagował tak, że powiedział, wie pan co, jeżeli chodzi o hamulce, to tutaj akurat jestem ekspertem. To jest mój konik, więc wiem, co mówię. Znał się przecież na częściach samochodowych, to się wycofał. Uznał, że skoro ktoś tak mocno akcentuje swoją eksperckość, no to musi być prawda. I wziął wszystko, co ten mówi. Ja nie wiem, jak on to po angielsku powiedział, że to jest jego konik, że to może my little pony, my little horse, nie wiem. Wiem jedno, zadziałało. Jeżeli ma klient od ciebie coś kupić, to musi widzieć, że wiesz, co mówisz i że jesteś w stanie wziąć za to odpowiedzialność. Adam Szaran, inżynieria sprzedaży. Konkretne rozwiązania dla handlowców, przedstawicieli, key accountów, sprzedawców. Jeżeli zajmujesz się sprzedażą, zalajkuj sobie ten kanał i czekaj na kolejne rozwiązania.